Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia 16 listopada 2015 roku do dnia 20 listopada 2023 roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia przewiduje przesłuchanie pana Ernesta Bejdy, byłego szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, wezwanego w celu złożenia zeznań. Przystępujemy w takim razie do realizacji porządku dziennego. Postanowieniem Sądu Okręgowego w Warszawie 29 maja bieżącego roku na wniosek komisji został doprowadzony pan Ernest Bejda. Dzień dobry, witam pana. Zgodnie z treścią artykułu 11d ustęp 1 ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem 233 paragraf 2 Kodeksu Karnego pouczam pana, iż zeznając przed Sejmową Komisją Śledczą jest pan zobowiązany mówić prawdę i tylko prawdę.
Dzień dobry.
Zeznanie nieprawdy lub zatajenie prawdy powoduje odpowiedzialność karną na podstawie artykułu 233 paragraf 1 Kodeksu Karnego, który przewiduje sankcję karną w postaci pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Czy świadek zrozumiał treść pouczenia?
Tak, zrozumiałem.
Dziękuję. Zgodnie z treścią artykułu 11c ustęp 1 i 2 oraz artykułu 17 ustęp 1 ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej pouczam świadka o następujących prawach, które świadkowi przysługują. Uchylenia się od odpowiedzi na pytanie, jeżeli jej udzielenie mogłoby narazić pana lub osobę dla pana najbliższą w rozumieniu artykułu 115 paragraf 11 Kodeksu Karnego na odpowiedzialność za przestępstwo lub przestępstwo skarbowe. Odmowy zeznań, gdy jest pan osobą podejrzaną o popełnienie przestępstwa pozostającego w ścisłym związku z czynem stanowiącym przedmiot postępowania albo gdy za to przestępstwo został pan skazany. Żądania, aby przesłuchano pana na posiedzeniu zamkniętym, jeżeli treść zeznań miałaby narazić na hańbę pana lub osobę dla pana najbliższą w rozumieniu artykułu 115 paragraf 11 Kodeksu Karnego. Odmowy zeznań co do okoliczności, na które rozciąga się ciążący na panu obowiązek zachowania tajemnicy ustawowo chronionej w przypadkach określonych w przepisach ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Złożenia wniosku o zarządzenie przerwy w posiedzeniu komisji, zwrócenia się z wnioskiem o umożliwienie swobodnego wypowiedzenia się w objętej przesłuchaniem sprawie, Zwrócenia się z wnioskiem o uchylenie pytania, które w ocenie świadka sugeruje treść odpowiedzi jest nieistotne bądź niestosowne. Złożenia wniosku o dokonanie czynności, które komisja może albo ma obowiązek podejmować z urzędu. Złożenia wniosku o wyłączenie członka komisji w trybie artykułu 5 albo artykułu 6 ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Czy świadek zrozumiał treść pouczenia?
Tak, zrozumiałem.
Dziękuję. Informuję, że przebieg przesłuchania jest utrwalony za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk i obraz. W dalszej kolejności na podstawie artykułu 11b ustawy o Sejmowej Komisji zwracam się do świadka z pytaniem, czy ustanowił pan pełnomocnika?
Nie ustanowiłem.
Dziękuję. Bardzo proszę tylko przybliżyć mikrofon albo mówić bliżej. Proszę o podanie imion, nazwiska, wieku i zajęcia.
Ernest Bejda, lat 52, prawnik.
Dziękuję. Czy był pan prawomocnie skazany za składanie fałszywych zeznań lub oskarżenia?
Nie byłem skazany.
Dziękuję. Proszę wszystkich o powstanie. Odbierzemy od świadka przyrzeczenie. Proszę powtarzać za mną. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem,
i odpowiedzialności przed prawem,
przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę,
przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę,
niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadome.
niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadome.
Dziękuję, możemy usiąść. Zgodnie z artykułem 11 i ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem 171 paragraf 1 Kodeksu Karnego, Kodeksu Postępowania Karnego może świadek swobodnie wypowiedzieć się w sprawie, w której został świadek wezwany. Czy chce pan skorzystać z tego prawa?
Tak, chcę skorzystać.
Bardzo proszę, to jest ten moment, może pan przejść do swobodnej wypowiedzi.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja
Musimy bliżej do mikrofonu, bo niestety nie słychać pana.
zostałem doprowadzony dzisiaj w sposób przymusowy na podstawie orzeczenia sądu okręgowego, które zostało mi doręczone w dniu dzisiejszym przez policję. Ja podtrzymuję swoje stanowisko, że w obliczu rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego z dnia o sygnaturze U4/24 Państwa komisja, co stwierdził.
Dobrze, ja bardzo chciałabym, przepraszam, muszę panu przerwać, ponieważ nie jesteśmy tutaj, aby rozstrzygać kwestię Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo proszę skupić się na treści dotyczącej przedmiotu prac komisji. Bardzo proszę.
Pouczać na temat mojej swobodnej wypowiedzi.
Ja panu tylko zwracam uwagę, że chciałabym, żeby wypowiadał się pan w kwestii sprawy, na którą został pan wezwany.
Więc proszę mi umożliwić swobodną wypowiedź, bo to jest istotna.
Bardzo proszę.
Sądzę, że dokładnie wypowiadam się w przedmiocie tej sprawy. Państwa komisja w świetle rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego, które zgodnie z artykułem 190 Konstytucji orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i obowiązują wszystkich.
Dobrze, został pan dzisiaj doprowadzony na podstawie orzeczenia Sądu Okręgowego, tak jak pan był to w stanie zauważyć. Bardzo proszę o to, żeby pan nie skupiał się na kwestii rozstrzygnięć Trybunału, bo to nie jest przedmiotem naszych obrad, tylko bardzo proszę o tym, żeby w swojej swobodnej wypowiedzi skupił się pan na przedmiocie, jakim się tutaj spotkaliśmy.
I jeśli będzie pani tak przyjaźna, to myślę, że to posiedzenie będzie trwało bardzo długo. Jest to niegrzeczne, niemerytoryczne i jakby pomija istotę sprawy.
Jesteśmy na to przygotowani.
Znaczy ja traktuję to jako uniemożliwienie mi swobody wypowiedzi w rozumieniu artykułu 170 Kodeksu Postępowania Karnego. W tej chwili zwracam uwagę pani przewodniczącej, że popełnia pani wykroczenie, które uniemożliwia mi swobodę wypowiedzi już na samym początku.
Dobrze. A ja panu również zwracam uwagę, proszę się skupić na przedmiocie sprawy. Bardzo proszę.
Więc ja bardzo proszę o umożliwienie mi dokończenia mojej swobodnej wypowiedzi, bo jest to, jak powtarzam, niegrzeczne, niemerytoryczne, wykraczające poza pani kompetencje.
Bardzo proszę.
To tyle.
Proszę przejść do swobodnej wypowiedzi.
Jeszcze raz odniosę się do tego. Rzeczywiście Sąd Okręgowy wydał takie postanowienie. Sąd Okręgowy, którym postanowienie dostałem w dniu dzisiejszym, chcę powiedzieć, drodzy Państwo, że powołując się oczywiście na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, stwierdza, że zasiadał w nim sędzia dubler. To nie jest, szanowni Państwo, określenie prawne. Nie ma czegoś takiego jak sędzia dubler, bo na zasadzie artykułu
Ponownie zwracam świadkowi uwagę, że to nie jest rolą świadka, żeby odnosić się do kwestii orzeczeń. Spotkaliśmy się w celu złożenia przez pana zeznań w kwestii badanej przez komisję. Ma pan prawo, ale w temacie przesłuchania. Bardzo proszę nie krzyczeć. Nie. Bardzo proszę nie krzyczeć. To nie jest temat przesłuchania. My nie będziemy tutaj rozstrzygać, który sąd i co powiedział. Jest pan tutaj dzisiaj zatrzymany i doprowadzony i bardzo skupić się proszę w swojej swobodnej wypowiedzi na kwestii, na którą został pan dzisiaj tutaj doprowadzony.
przykrością, że nie uniemożliwia mi pani swobodną wypowiedź, przerywając mi kolejne w pół zdania. Nie mogę powiedzieć dwóch zdań, że pani przewodnicząca mi nie przerywała. Jest to rzecz zdumiewająca. Oczywiście opinia publiczna będzie mogła sobie ocenić, w jaki sposób państwo jako komisja podchodzicie do tego.
Mówi pan zupełnie nie na temat.
Mówię na temat i to jest bardzo na temat, dlatego że rozstrzygnięcie Trybunału podważa Prawność istnienia waszej komisji. Jesteście po prostu komisją bezprawną. I z tego powodu jest moje stanowisko i zaraz odniosę się do orzeczenia Sądu Okręgowego, który mi nakazał przymusowe doprowadzenie tutaj mnie.
Dobrze, ja rozumiem, znamy pana opinię.
Ja nie mam pretensji do policji, żeby była jasność. Uznaję profesjonalizm działania policji, natomiast twierdzę i podtrzymuję się w tym twierdzeniu, że państwo jesteście komisją nielegalną i nie występuję tutaj de facto przed komisją działającą de jure. Przysięgę odebrałem pod wpływem przymusu judykatywnego. Użyję tego słowa, użytego przez mojego poprzednika. Złożyłem tę przysięgę tylko z tego powodu, żebyście państwo nie mieli wrażenia, ponieważ jest to pewnego rodzaju teatrum i opinia publiczna ma prawo też ocenić. Ja się was nie boję, będę odpowiadał na pytania, ale nie
Ja w tej chwili przerywam panu wypowiedź. Przerywam panu wypowiedź i chciałabym w tym miejscu zwrócić się do jednego z doradców. Bardzo proszę, może pana mecenasa Filipa Curyło o wypowiedź w kwestii tego, w jaki sposób wyglądać powinna swobodna wypowiedź świadka, który został doprowadzony w celu złożenia zeznań w bardzo konkretnej sprawie. Czy należy tolerować kwestię rozstrzygnięć świadka nad okolicznościami towarzyszącymi, które doprowadziły go dzisiaj przed oblicze komisji? Bardzo proszę o wypowiedź pana mecenasa Filipa Curyło.
Dziękuję, pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo. Świadek rzeczywiście ma prawo do swobodnej wypowiedzi, zarówno na gruncie ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej, jak i na gruncie odpowiednio stosowanego kodeksu postępowania karnego. Ale pozwolę sobie przeczytać odpowiedni fragment z kodeksu postępowania karnego. To jest dosłownie jedno zdanie, które to normuje. Otóż osobie przesłuchiwanej należy umożliwić swobodne wypowiedzenie się w granicach określonych celem danej czynności. I <clears throat> cel tej czynności to nie jest debata nad legalnością komisji, tak? Tak uznają doradcy. Celem czynności jest dostarczenie przez osobę wezwaną, przez świadka informacji objętej tezą dowodową wyrażoną uchwałą komisji. Więc w tym zakresie doradcy stoją na stanowisku, że nadmierna koncentracja nad kwestiach innych niż teza dowodowa może spowodować uprawnioną ingerencję przewodniczącej i odebranie głosu świadkowi.
Bardzo dziękuję i w tej chwili zwracam się do świadka. Czy świadek chce kontynuować swoją swobodną wypowiedź, skupiając się na kwestii objętej, ale proszę mi dać, panie, bardzo proszę świadka, nie wchodźmy sobie w słowo.
Tak, chcę kontynuować swoją swobodną wypowiedź. Chcę zakończyć jeszcze, bo ona jest istotna.
Ja oczywiście mam trochę ale ja trochę mam tutaj inną rolę.
Ale pani cały czas to robi, pani przewodnicząca.